Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci Polonijnego Radia w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata poza Ameryką, korzystając z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Serdecznie pozdrawiam kontynentalną Amerykę, międzynarodowych słuchaczy moich felietonów, Polaków Rzeczpospolitej Polskiej, odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, Południową Afrykę i Polaków na Bliskim Wschodzie. W najnowszym felietonie na YouTube petycja o odwołanie amerykańskiej pani ambasador w Polsce, gdzie omawiam postawę pani ambasador. Zapraszam na YouTube do zapoznania się z felietonem, ponieważ dzisiejsze spotkanie antenowe będzie kontynuacją tematyczną wcześniejszego opracowania. Szanowni Państwo, czym jest petycja? Jest to dokument podpisany przez dużą liczbę osób wnioskujących o pewne działania ze strony rządu lub innego organu z żądaniem konkretnego zajęcia stanowiska. Na stronach internetowych Białego Domu jest forma, gdzie jest składany formalny wniosek. Wyjaśniając dalej, petycja nie ma żadnej mocy prawnej, ponieważ nie zmusza rozpatrujących do podjęcia oczekiwanej decyzji. Petycja jest obywatelską inicjatywą. Decydenci powinni poinformować osobę składającą petycję o zajętym stanowisku. Tak być powinno i taka jest informacja zawarta na stronach rządowych, a jak będzie, należy zaczekać. Są tylko trzy pytania do popierających petycję: imię, nazwisko i adres e-mailowy. Nie ma pytania weryfikującego status obywatelski. Są też dodatkowe wyjaśnienia odnośnie petycji i kto może składać. Zapraszam do lektury na stronach e, Białego Domu. Petycja jest apelem do obu stron zainteresowanych, tych, do których jest kierowana i tych, którzy swoim podpisem wspierają petycję. Ilość podpisów pod petycją określa zainteresowanie dla obu stron. Jeśli jest ustalona granica sto tysięcy, a taka ilość podpisów nie zostanie zebrana, naturalnie petycja nie będzie rozpatrywana. Nikt do nikogo nie może mieć pretensji. Wykładnia jest prosta. Szanowni Państwo, petycja według standardów międzynarodowych i wszelkich norm jest procedurą odwoławczą i należy do władz w Polsce, a w pierwszej kolejności do pana ministra spraw zagranicznych Czaputowicza, pana premiera i pana prezydenta R P. Tylko i wyłącznie te resorty mogą wpłynąć na decyzję władz amerykańskich. We wcześniejszym felietonie jest powiedziane, że obraźliwy ton pani ambasador nie przeszkadza premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. A teraz kilka słów o postawie amerykańskiej pani ambasador. Polakom nie podoba się jej postawa, ale należy wziąć pod uwagę, że jest ona pracownikiem służb dyplomatycznych Ameryki, nie Polski. Wykonuje swoją pracę najlepiej jak potrafi w imieniu Ameryki i dla Ameryki. Czy to tak trudno pojąć? W poprzednim felietonie omawiałem dokładniej postawę pani ambasador. To, że Polakom nie podoba się taka postawa, to mają pełne prawo do takiej opinii. Natomiast ponownie powtarzam, że pani ambasador pracuje dla Ameryki, nie dla Polski. Powstaje inne pytanie. Dlaczego prawne resorty w Polsce nie reagują, a powinny reagować na takie niewłaściwe zachowania? Widocznie im to nie przeszkadza. Wcześniej wspomniałem, które resorty w Polsce mają moc prawną, aby reagować na takie zachowania. Dlaczego Polacy z Polski mają pretensje do prezydenta Trumpa, nie mając żadnego wpływu na jego decyzję, natomiast nie wpływają na właściwe resorty w Polsce? To jest pytanie do Was, szanowni słuchacze z Polski. Szanowni Państwo, kieruję apel do odwiedzających ten kanał YouTube, do tych trzeźwo myślących, abyście zwracali uwagę na bezmyślnych i pomagali im zrozumieć, co jest tak proste, a dla nich, dla wielu, tak trudne do ogarnięcia. Klawiaturą i tylko niewiele osiągnięcie.
Bez sensu jest mieć pretensje do tych, na których nie macie żadnego wpływu. Polacy z Polski nie mają żadnego wpływu na pana prezydenta Ameryki, a Trump wykonuje wszystko w interesie Ameryki. Czyż nikt nie zna, nie pamięta jego frazy America First? Tyle razy było cytowane. Zniewolenie myślowe u wielu Polaków osiągnęło absurdalny pułap bezmyślności, ponieważ nie docierają do nich słowa, że Trump to prezydent Ameryki, nie Polski. Polska ma swojego prezydenta. Dlaczego nie chcecie zainteresować prezydenta Polski tym, co wam się nie podoba, na przykład w przypadku pani ambasador? W czasie jednego ze spotkań panelowych w Ameryce prowadzono bardzo ożywioną dyskusję na temat rynkowej sytuacji na świecie i sprzedaży wysoce zaawansowanej broni. Okazało się, że przynajmniej trzynaście państw zadeklarowało zakup rosyjskiego systemu obrony przeciwpowietrznej. Zastanawiano się, gdzie tkwi problem, bo to są złe informacje dla amerykańskiego przemysłu zbrojeniowego. W czasie dyskusji padły wyliczenia rynkowe i czysta kalkulacja matematyczna. Rosyjskie S czterysta, mobilne, dalekosiężne systemy rakietowe ziemia-powietrze kosztują około pięćset milionów dolarów, podczas gdy bateria Patriot P E K dwa kosztuje jeden miliard dolarów, a bateria THAAD kosztuje około trzy miliardy dolarów. Są to informacje od osób z dobrą znajomością amerykańskiej sceny wywiadowczej. Myślowy niewolnik będzie miał pretensje do Trumpa, że Trump, wykonując dobrze swoją pracę dla Ameryki, wzbogaca amerykański przemysł zbrojeniowy, a ten zarobi dwukrotnie więcej. Niewolnik myślowy nie rozumie, że wojna o pieniądz jest inną formą biznesu. Każdy chce zarobić jak najwięcej. Stąd amerykańskie usilne poszukiwania takich państw, które zapłacą drożej, a nawet ponad żądaną cenę z pełnym uśmiechem na twarzy. Wielokrotnie cytowałem słowa Kissingera. Ameryka nie ma przyjaciół, Ameryka ma tylko interesy. Niewolnik myślowy w Polsce tego nie rozumie. Zastanawia mnie, czy te bezmyślne opinie na forum, nic nie wnoszące, a totalnie oderwane od rzeczywistości, są tylko po to, aby przypodobać się innym, bezmyślnym w nadziei na dużą ilość kciuków do góry.
Wielu szuka winnego pod lasem, nie widząc pod nosem. Podkład muzyczny chóru niewolników w felietonie ma swój cel, ponieważ u wielu nastąpiło całkowite zniewolenie myślowe. Ludzie nie odróżniają informacji, a niby wszystko napisane tymi samymi literami. Coś słyszą, czyli wiedzą, że dzwonią, ale nie wiedzą, czy w gospodzie, czy w kościele. W innym felietonie, mówiąc o migracji młodych i wykształconych, zniewoleni myślowo nie myślą o tym, co jest powiedziane w felietonie, że taka migracja młodych i wykształconych jest wielką stratą dla państwa i narodu polskiego. Natomiast martwią się tym, że migranci z Polski nie pracują w swoim zawodzie na Zachodzie. Pytam, kto tu zwariował? Dlaczego nastąpiło pomieszanie z poplątaniem? Gdzie upatrywać tego nieszczęścia myślowego? Jedno jest pewne. Kiedy biblioteki zamieniono na dyskoteki, powiększyła się przepaść myślowa i ciągle się powiększa. Dlaczego wybrano błyskotki i życie na spłaty w zamian za smycz korporacyjno-banksterską? Polacy pozwalają sobą manipulować i to im nie przeszkadza. Nie stać ich na konfrontację ze złem. Szanowni Państwo, jeśli petycja o odwołanie pani ambasador nie zostanie rozpatrzona, to tylko i wyłącznie ze względu na brak wymaganej ilości podpisów. Petycja jest dobrze nagłośniona. Uważam, że da dużo do myślenia tym, którzy według wszelkich norm prawnych mają na to wpływ. Czy Polacy, społeczeństwo w Polsce jest żywo tym zainteresowane? To się okaże. Rządzący Ameryką, a tym samym i Polską, nie wierzą w jakąkolwiek zdecydowaną postawę Polaków w Polsce i nie boją się klawiaturowej armii bezimiennych żołnierzyków. Korporacyjna władza w Ameryce wie, ile Polacy potrafią poza komputerem, natomiast pozostawienie milczeniem takich wydarzeń jak postawa pani ambasador nie wyśle żadnego sygnału do politycznych decydentów po obu stronach, którzy uważają społeczeństwo za bezmyślne stado. Wielu nie słuchało uważnie wcześniejszego felietonu, a tam powiedziałem bardzo wyraźnie, że petycja jest bardziej moralnym upomnieniem się o godziwne, godziwe traktowanie Polaków. Wcześniej też powiedziałem i ponownie powtórzę, że takie akcje jak petycja demaskują szkodliwe działania tych, od których należałoby wymagać godziwego zachowania.
Ponadto petycja jest pokojową formą wyrażania niezadowolenia i zwracania uwagi decydentom na to, co obywatelom nie podoba się. Ilość podpisów pod petycją odzwierciedla to niezadowolenie. W uzupełnieniu dodam, że istnieją tylko internetowe formy wysyłania, podpisywania petycji i innego rodzaju składania, podpisywania petycji nie ma. Ta petycja wyjaśni dużo i odpowie na wiele pytań. Nie rozumiem, skąd to bezustanne poszukiwanie winnego pod lasem. Powstaje kolejne, inne pytanie. Kto Polakom przeszkadza tym razem w podpisywaniu petycji? A inne pytanie, czy uda się chociaż trochę obudzić ducha narodu polskiego? Wolny wybór. Szanowni Państwo, muzycznym wprowadzeniem rozpoczynam wcześniejszy felieton. Opera Verdiego Nabucco we wspaniałym opracowaniu muzycznym i równie pięknym libretto. Wszystkie wersje chóralne są piękne, a ja wszystkim polecam też inną aranżację tego samego utworu w wykonaniu znanego Zucchero. Wykonuje absolutnie niepowtarzalne Va Pensiero na koncercie w hołdzie dedykowanym Luciano Pavarotti. Niepowtarzalny głos wykonawcy dodaje mocy przekazu utworowi muzycznemu, a ten jest znany jako chór hebrajskich niewolników. Libretto utworu jest uniwersalne, nie ma narodowości. Akcja opery ma swoje miejsce w starożytnym Babilonie, ale w czasach nowożytnych zniewolonym może być każdy naród. Opera po raz pierwszy została wystawiona w słynnej La Scali w Mediolanie w marcu tysiąc osiemset czterdziestego drugiego roku. Opowiada o trudnej sytuacji narodu, który został najechany, podbity, a następnie wygnany ze swojej ojczyzny. Niewolnicy chcą ponownie odzyskać swoją ojczyznę i wrócić do niej. Zapraszam do refleksji. A oto kilka strof z tego pięknego utworu, a każda zwrotka zaczyna się słowami Va pensiero sul ali dorate. Pożycz im swoje skrzydła, a wtedy każdy strach odleci. Przeleć przez góry i oceany, dotrzyj do tej ziemi. Znajdź to miejsce.
Petycja jest testem dla Polaków i ich zainteresowania Polską. To apel do Polek i Polaków dookoła świata. Termin składania podpisów upływa dwudziestego siódmego grudnia bieżącego roku o północy. Szanowni Państwo, kończąc moje dzisiejsze spotkanie antenowe, przypomnę frazę, przysłowie. Był sobie las, nie było nas. Zostanie las, nie będzie nas. Zapraszam na YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio.